Dzień dobry Państwu. Wiadomości z Polski. Pan Tadeusz Wszedł pierwszy, drżącymi rękami drzwi za sobą zamknął. Ach, nareszcie sami. Ach, Zosiu, ach, Zosieńko, jak mi niewygodnie. Popatrz, jak odstaje. Popatrz na me. Dzień dobry, nazywam się Kamila Piskosz. Moim dzisiejszym gościem jest pan Zbigniew Jurkowski, radny miasta Lublin. dobry. Witam serdecznie. Pierwsze pytanie, jakie chciałabym panu zadać, to dość osobiste jest z, z pana punktu widzenia. Jakie według pana jest najistotniejsze, najistotniejsza inwestycja w mieście Lublin, która aktualnie jest realizowana? Pytanie jest trudne, bo tutaj musimy odpowiedzieć z punktu widzenia. Co jest najważniejsze dla mieszkańców Lublina, co jest najważniejsze dla inwestorów? Mieszkańcy Lublina są zainteresowani tym, żeby były dobre chodniki, dobre drogi w mieście, żeby dzieci uczyły się w dobrych szkołach, żeby był dobre możliwość spędzania wolnego czasu, czyli mamy tutaj na myśli basen ścieżki rowerowe to wszystko co jest jak gdyby świadczy o jakości życia no też jeżeli mamy to też wszystko zależy od wieku mieszkańców, prawda młodzi ludzie są zainteresowani łatwym dostępem do przedszkoli do żłobków natomiast ludzie starsi są zainteresowani z reguły do, dobrym dostępem do służby zdrowia natomiast jeżeli chodzi o inwestorów inwestorom zależy na dobrych połączeniach drogowych. Zależy na dobrej komunikacji, szczególnie lotniczej. I oprócz tego istotna sprawa jest całego otoczenia biznesowego, czyli możliwość pozyskania wykwalifikowanych pracowników, możliwość dobrej komunikacji, tutaj mam na myśli szybki internet. Także... Przepraszam, to są kwestie rzecz jasna, oczywiste, tak? Ale czy w Lublinie aktualnie dzieje się coś stricte, ważnego dla nas, jako osoby zamieszkujące na danym terenie, jakieś inwestycje, którym powinniśmy się przyjrzeć, yy, którym powinniśmy analizować ich rozwój albo ewentualny czas, tak? Czy nie, nie odbiega on od planów? Jeżeli chodzi, powiedzmy, weźmy obszary komunikacji. Przebudowa skrzyżowania ulicy Ducha. To jest w tej chwili rzecz, która wielu kierowcom spędza sen z oczu. Oczywiście jest bardzo dużo osób, krytykuje że nie może przyjechać, ale to tak w życiu jest, że trzeba troszeczkę pocierpieć, a później w zasadzie wszyscy zapomną o tych niewygodach. Kolejna tutaj duża inwestycja to jest tutaj budowa ulicy Muzycznej, budowa mostu na, na Bystrzycy. To wszystko jak gdyby całkowicie zmieni, zmieni optykę miasta. Natomiast też trzeba powiedzieć, żeby mogły w ogóle powstawać inwestycje, żeby to jest kwestia, że miasto bardzo dużo wysiłku wkłada w plany zagospodarowania przestrzennego, bo nie cały Lublin posiada plany zagospodarowania przestrzennego. Także w tej chwili, jeżeli miałbym wymienić tak na szybko, no to to są te właśnie budowa ulicy Muzycznej razem z mostem i tutaj budowa skrzyżowania przy ulicy Ducha. Czyli głównie transport. To są, to są elementy, które dotyczą usprawnienia infrastruktury. Mhm. Co się tyczy aktualnej polityki w Polsce? Możemy zaobserwować bardzo wyraźną polaryzację sfery politycznej. Antagonizmy i dychotomie pomiędzy różnymi ugrupowaniami są uwypuklane. W związku z tym chciałabym się Pana zapytać, jakie założenia partii, którą Pan reprezentuje, Panu nie odpowiadają, lub są zbyt wyolbrzymiane w mediach. Ja na to pytanie może nie odpowiem wprost. Ja startowałem z listy Platformy do Rady Miasta i jak gdyby jest to partia z którą jestem związany już 7 lat. To jest długi okres. Partia w tej chwili przeżywa pewien kryzys. To wynika stąd, że prawo partia spowodowała dwie kadencje władze i jak gdyby mieszkańcy polski być może troszeczkę są w tym zmęczeni. Natomiast ja mogę powiedzieć, że czuję się bardziej w tej chwili samorządowcem jak człowiekiem Poli, jak politykiem, dlatego że y, bardzo ważną sprawą jest, żeby samorząd y, kierował się bardziej sprawą dobra mieszkańców niż y, kwestiami politycznymi. Tutaj jak gdyby kwestie polityczne zostawiłbym w Warszawie, czyli posłom, senatorom, y, władzom partii. Natomiast y, ja jako radny y, staram się w swoich działaniach jak gdyby, głównie skupić się na dobru mieszkańców i tak jak mamy w Radzie Miasta radnych z Platformy, z no tutaj raczej można powiedzieć, że staramy się razem współpracować dla dobra, dla dobra Lublina. Natomiast, jak gdyby, jeżeli chodzi o kwestie Platformy, to ja tutaj mogę dać złożyć doświadczenie, że nie zamierzam zmieniać ugrupowania. Jakoś życie mi nauczyło, że tutaj chciałbym być na dobre i na złe. Wiadomo, Platforma w tej chwili ma ciężki okres. To nie są już takie sondaże jak dawniej. Szczególnie na Lubelszczyźnie. Tutaj mamy przed sobą nowoczesną, być może prze, przed nami jest Kukiz. Natomiast do wyborów jest 2,5 roku. To ma, mamy na myśli wybory samorządowe. I być może, jeżeli Platforma wyciągnie jakieś wnioski z tego, co się w tej chwili dzieje, y, przeprowadzi pewne działania korygujące. Jest takie powiedzenie z Deminga i są pewne, pewne zasady, natomiast w tej chwili Platforma szuka jakichś nowych rozwiązań, i takim z, jednym z nowych rozwiązań to jest Komitet Obywatelskie. Ja ostatnio y, uczestniczyłem w takim komitecie. Był pan profesor na Łącz, także było prawie 200 osób, to jest dużo na takim spotkaniu, i ta akcja się jak gdyby rozwija. Natomiast, tak jak mówię, mamy nowego przewodniczącego, tu pan Grzegorz Schetyna, ma pewne pomysły. Na pewno podejrzewam, że analizując jego całą historię polityczną, no jest chyba w najbardziej trudnym okresie swojego życia politycznego, bo bardzo duża odpowiedzialność na nim spoczywa, przede wszystkim za odpowiedzialność za Polskę, a druga odpowiedzialność jest za Platformę. Poza tym jak gdyby Platforma jest w opozycji i w tej chwili no, należy to wszystko też jak gdyby wyważyć, prawda? jakie działania należy podejmować, żeby się Polska rozwijała. Natomiast w tej chwili no jest sytuacja trudna, ale ja jestem pełen optymizmu. To rewelacyjne. Poruszył Pan bardzo ważny, istotny element, że samorządy nie powinny angażować się w kwestie polityczne na poziomie państwowym, lecz aktualnie samorządy zaczęły się to angażować samorząd w Łodzi, w Warszawie za tym idą również inne samorządy, które. Zaczęły określać swoje stanowisko wobec Trybunału Konstytucyjnego. Daleko też nie musimy szukać ostatnio na. Sejmik. Tak, na sejmiku yy, Województwa Lubelskiego. Radni przegłosowali stanowisko odnośnie Trybunału Konstytucyjnego. Chciałabym się Pana zapytać, czy w najbliższej sesji Rady Miasta będzie przedłożone apel lub stanowisko w tej sprawie? Yy, sesję mamy w połowie maja, więc yy, jeżeli chodzi o t, yy, taką kwestię, to jest Klub Platformy i na takie rzeczy podejmowane są na klubach prawda dyskutujemy i yy, na pewno ktoś z radnych zgłosi taką propozycję jeżeli klub yy, uzna że będziemy yy, w tym Czyli kierunku na razie szli nie było... to znaczy yy, powiem tak no dzisiaj jeżeli ktoś jest radnym bardzo dużo czasu poświęca na monitorowanie internetu no to jak najbardziej media, tak, społecznościowe, to media społecznościowe to jest kolejna siła kolejna siła i tutaj jak gdyby Decyzja będzie podjęta. Ja w tej chwili nie mogę odpowiedzieć, jaka będzie ta decyzja. Natomiast sądzę, że takie stanowisko, według mojej oceny, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziemy wnioskować. Kolejna kwestia, którą chciałbym poruszyć, to jest, to jest umieszczenie pasiek w Kulu, jak i na Centrum Spotkania Kultur. Więc ja jestem obydwoma rękoma za. Mm -hmm. Po prostu życie pisze nowe scenariusze i jak gdyby był pewien taki okres, że pszczoła była uważana jako zło. Jeżeli przyjrzymy się pszczołom i gdyby pszczołu nie było, to człowiek nie miałby co jeść w przeciągu najbliższych trzech lat. Pszczoła pełni bardzo, bardzo ważną funkcję, jeżeli chodzi o zapylanie. Mamy większość jest zapylanych przez pszczoły i w tej chwili dążymy do tego, żeby y, też edukować młodych ludzi. Mhm. Y, w tej chwili doszło do takich paradoksów, że y, mamy jakąś miejscowość, małą wioskę, prawda? To autobus podjeżdża, y, wsiadają dzieci do autobusu, jadą do ileś kilometrów, zobaczy jak wygląda krowa czy koń. Y, natomiast... Y, w tej chwili obserwujemy, że na świecie w bardzo wielu miastach na dachach hodow hodow jest prowadzone pasieki, są prowadzone i na przykład niektóre hotele, które mają właśnie na dachach pasiekę, oferują swoim yy, yy, osobom, które mieszkają w tym hotelu, yy, na śniadanie miód z własnej pasieki. Tu przede wszystkim istotną sprawą jest to, że... Są pewne nowe trendy jeżeli chodzi o urbanizację miast. Dawniej chodziło o to, że myśmy miasta jak gdyby się rozrastały. W tej chwili tendencje światowe są do tego, żeby miasto się zacieśniało. Poza tym wprowadzamy pewne elementy zieleni i w tej chwili właśnie bardzo wiele jest budynków, gdzie na dachu po prostu rosną rośliny. Ja na Centrum Spotkań Kultur jak gdyby obserwowałem cały czas jak ten budynek rósł. Byłem już na tym dachu kilka razy, widziałem te rośliny, które tam są i dla mnie to, że będą tam pszczoły, to jest bardzo ważna kwestia, bo na tym dachu będą rosły rośliny, które rosną na terenie województwa lubelskiego i będzie możliwość, że młodzi ludzie będą mogli tam przyjść. I będą to, będzie to traktowane jako taka ścieżka, ścieżka edukacyjna. Oczywiście tutaj będą gatunki pszczół, które są mało, mało agresywne, bo tak jak można tutaj wyodrębnić pewne rodziny, które będą się żyły przyjaźni z ludźmi. Tutaj ten pomysł też dotyczy innych obiektów. Jeżeli chodzi o pana dyrektora Piotra Franaszka, no to jest człowiek otwarty, bardzo, że tak powiem, kreatywny, ma fajne pomysły. Teraz uczestniczyłem w ambasadorach Lubelszczyzny. Byłem pod dużym wrażeniem, po raz pierwszy byłem na sali, w sensie takiego widza, bo oglądałem salę, gdzie nie było publiczności, gdzie nie można było zobaczyć jak to wszystko funkcjonuje. No, był koncert m.in. zespołu Demono i muszę powiedzieć, że bardzo dobra akustyka jest. No, wszyscy, wszyscy byli zadowoleni. Także tutaj możemy się w tej chwili pochwalić, że Lublin zaczyna mieć takie elementy, które przyciągną wiele osób. W piątek mamy kolejny koncert. Wszystkie bilety są wysprzedane, a z tego co wiem, bardzo dużo osób z Polski przyjedzie na ten koncert, m.in. to nawet z tego, wiem, osoby z Warszawy. Dobrze, ale wracając do tematu uli. Instytucje wystosowały pismo z prośbą o inicjatywę uchwałodawczą, bo w tym głównie jest problem, że. Tak, miasto... była uchwała miasta, która tak. poprzednia jak gdyby, ona była aktualna w stosunku do poprzednich czasów, a obecne czasy wymagają po prostu działań korygujących. I tutaj ta uchwała będzie i. Będziemy głosować ją. No ja w, będę wszystko robił, żeby yy, jak najwięcej radnych. Ja sądzę, żeby była większość, to nie będzie problemu, ale dobrze by było, gdyby ta uchwała przeszła jednogłośnie. Możemy się jej spodziewać w najbliższym czasie? Tak, tak. To musimy szybko zrobić. Być może też będzie na sesji, na sesji majowej. Mhm. No i moim dzisiejszym gościem był pan Zbigniew. Bardzo dziękuję. Ja też chciałem serdecznie podziękować.